Cześć, witam was w nowym odcinku z My Summer Car. W dzisiejszym odcinku pokażę wam pojazdy z My Summer Car bazowane na prawdziwych pojazdach. Zapraszam do oglądania. Satsuma jest bazowana na aucie Datsun 100 a Nissan Cherry. Satsuma jeździ na benzynę 9.8, można ją stuningować za pomocą części dostępnych w katalogu. Kekmet bazowany na traktorze Valmet 502, posiada on silnik diesla, możemy wlać olej opałowy jak i diesla, właścicielem traktora jest nasza postać. Hayoshiko bazowany na drugiej generacji Toyoty Hiace, posiada silnik diesla, ma bardzo miękkie zawieszenie, ponieważ przy prędkości powyżej 100 km na godzinę zaczyna nim bujać. Gdy wlejemy olej opałowy i złapie nas policja, dostaniemy wysoki mandat. Motorynka bazowana na Suzuki PV50 również jeździ na paliwo dla silników dwusuwowych, należy do gracza, ma silnik o pojemności 50 cm3. Gifu służy do opróżniania szamp przydomowych, tak jak Iwan posiada silnik diesla, ma dużą moc, dlatego łatwo nim holować pojazdy takie jak Satsuma czy wraki. Jeżeli używamy shiftera, biegi mogą nam działać niepoprawnie. Łódź należy do gracza, bazowana na łodzi Taria, jeździ ona na paliwie dla silników dwusuwowych. Silnik wyprodukowała firma Kekmet, czyli ta sama co traktor. Można nią dopłynąć do sklepu mechanika oraz do Venettiego. Jest to auto, które stoi pod domem Ventiego. Aby nim jechać, potrzebny jest kluczyk, który możemy wygrać, lub śrubokręt bazowany na starej Skodzie Octavii Kombi z lat 1959 do 1971. Auto jeździ na benzynę oraz w samochodzie znajduje się gniazdo szerszeni. Ferndale bazowany na 6 generacji Dodge'a Coroneta. Gdy oddamy Satsumę do naprawy, to Fleetari pożycza nam go. Wlew paliwa jest z tyłu pojazdu za tablicą rejestracyjną. W starszych wersjach gry Ferndale był pomalowany na czerwono z pomarańczowymi płomieniami. Dzięki za oglądanie, jeżeli film Ci się spodobał, zostaw suba i łapkę w górę.
Ne kiinni jää tähän maan.